Dziadek. Mm, witam, witam. Dzień dobry. To ja, Michalka. Fit Maciejka. Dobra, sorry. Cóż. Nie było mnie przez bardzo długi czas. Czekajcie, sprawdzę sobie ile. Welp, mi nie było przez... Nie, to jest nie aż tak. Przez dwa miesiące. Kurwa mać. To tak szybko zleciało. Straciłem wenę twórczą. E, trudno więcej mówić. Cóż, wróciłem. Sorry, że tak długą przerwę i nic nie napisanie. Pomyślałem sobie, że to tak nie może być. A więc mam specjal.
Dziadek, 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 dziadek.
Dziadek, dziadek.
No. Kajtus, Lajkus, Michalek powraca w wielkim stylu. Ciao. Widzimy się w innych filmach.